Głosowe na WhatsAppie.
Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Głosowych na WhatsAppie. Dzisiaj, jak w tytule, będą morderstwo, zdrada, molestowanie seksualne. Przekażę Wam kilka historii klientów, którzy wczasowali się w hotelu, w którym pracowałam, w Los Cristianos na Teneryfie. Tradycyjnie zapraszam Was na fanpage'a Głosowych na WhatsAppie na Facebooku. Tam się pojawiają zdjęcia i linki korespondujące z treścią podcastu. I możecie też się ze mną skontaktować, zadawać pytania, czynić swoje uwagi. I zapraszam też na Patronite, jeżeli chcielibyście współtworzyć głosowe i stać się częścią audycji. Przypomnę tylko, że pracowałam kilka tygodni w hotelu dedykowanym osobom z niepełnosprawnością. O tej pracy opowiadam w dwóch pierwszych odcinkach. Niedynamicznych, jeszcze takich nieśmiałych, nie lubię za bardzo początków tej mojej audycji. Słucham teraz tego z pobłażaniem, widzę, jaka byłam wystraszona nagrywając to w pokoiku tej Rosjanki, o której też opowiadałam, gdzie bałam się cokolwiek robić, bałam się hałasować i to też się odzwierciedla w tych nagraniach. Słychać, że nie czułam się swobodnie nagrywając. W każdym razie opowiadałam Wam wtedy, jak dostałam pracę animatora w hotelu, opisałam szczegółowo pierwszy dzień na tym stanowisku i opowiedziałam coś niecoś o specyfice takiego zajęcia. Pracowałam po angielsku, po hiszpańsku, po niemiecku i po włosku. I oprócz tego, że miałam stałe zadania do wykonania, to miałam też być taką bratnią duszą, obecną gdzieś nieopodal, tak żeby klienci mogli nie tylko korzystać z animacji, które prowadzę, ale też sobie ze mną pogawędzić wtedy, kiedy mają ochotę. A jako że mieliśmy trochę osób samotnych, spędzających te wczasy w pojedynkę, to było sporo takich przypadków, że szukano tego mojego towarzystwa i czasami prowadziłam bardzo, bardzo długie rozmowy w różnych językach. Zresztą no nie tylko o osoby samotne chodzi, bo też poznałam kilka wspaniałych par. W każdym razie nagadałam się. Czasami były to rozmowy bardzo uciążliwe, albo po prostu nudne, ciągnące się jak flaki z olejem, albo męczące ze względu na moje niskie umiejętności językowe. Czasami mi było naprawdę trudno, bo chociaż na przykład niemieckiego uczyłam się szesnaście lat i był taki moment, kiedy no mogłam sobie pogadać swobodnie, to teraz po tylu latach braku kontaktu z językiem <laughs> już to tak kolorowo nie wygląda. A gośćmi hotelu byli właśnie głównie Niemcy, bo też właściciele są z Niemiec. W każdym razie obok rozmów nijakich odbyłam też bardzo wyjątkowe, dużo wnoszące, które mnie czegoś nauczyły, otworzyły na coś oczy, a były też rozmowy po prostu ciekawe, że ktoś tam mi opowiedział jakąś interesującą historię. No i przede wszystkim zawsze to były jakieś lekcje językowe. I jestem <laughs> bardzo wdzięczna moim rozmówcom za ich cierpliwość, że próbowali ze mnie wyciągać słowo po słowie, zgadywali, o co mi chodzi, podpowiadali mi i jakoś się w tych kilku językach udawało dogadywać.
Historia pewnej pary, jednej z moich ulubionych par, bo to jest tak, że niektórych klientów niemalże ignorujesz, bo właściwie i oni niespecjalnie zwracają na ciebie uwagę. Niektórych rejestrujesz, ale nie chcesz mieć z nimi wiele do czynienia, jakoś tak czujesz, że nie. A niektórzy zapadają ci w pamięć i stają się jakby twoimi turnusowymi przyjaciółmi. <laughs> Że to już jest oczywiste, że zawsze się do nich uśmiechasz, że po dziesięć razy dziennie mówisz im hola, albo halo, <laughs> albo hello i z nimi się właśnie rozmawia, oni do ciebie zagadują. Jeżeli nawet to nie jest kwestia jakiejś tam długiej historii i siedzenia wspólnego półgodzinnego czy godzinnego i rozmawiania, to to są takie small talki, to jest jakieś tam zażartowanie, chwilę po tym jak ja coś powiem przez mikrofon, to, to coś tam odpowiedzą, że a, to idziemy zaraz grać, albo o, fajnie powiedziałaś. <laughs> Wiecie, no cokolwiek, ale jest jakaś tam interakcja. I była taka jedna para Austriaków i kiedy nie mam co robić i obserwuję ludzi, to lubię zastanawiać się, kim oni są, to myślę, czym się zajmowali zawodowo, kiedy jeszcze byli aktywni zawodowo, jak, jak wyglądały ich relacje, jeżeli znają się od dawna, są starym małżeństwem. I na przykład ta para austriacka to osoby sprawiające wrażenie bardzo aktywnych w przeszłości. Ja sobie ich tak wyobrażałam jako szalejących gdzieś tam na szybkim motocyklu. Są cali wytatuowani oboje, on ma dłuższe włosy, siwe, spięte w kitkę, ale, ale wciąż długie. Kiedy on leży plackiem na leżaku i się opala, to ona ma słuchawki w uszach i coś tam sobie medytuje, porusza się na wózku inwalidzkim, nie jest w stanie chodzić, on się nią zajmuje, wozi ją to tu, to tam. Dużo jedzą, <laughs> dużo piją i są tacy otwarci, wiecznie uśmiechnięci, więc miałam takich kilka obrazów w mojej wyobraźni, jak mogła wyglądać ich szalona młodość. <laughs> Zatem to jest jedna z moich ulubionych par, <laughs> a opowiedzieć chcę historię innej mojej <laughs> ulubionej pary. Myślałam, że oni są Niemcami, rozmawiali po niemiecku, ja do nich mówiłam też po niemiecku, ale wyszło szydło z worka, że kobieta jest Francuską. Kiedy mieliśmy koktajle dyrektorskie, raz w tygodniu kelnerzy przygotowują na stole bilardowym obrus i koktajle alkoholowe, bezalkoholowe, jakieś przekąski, tutaj coś tam z tuńczyka, tutaj z kalafiorem, jakieś tam chipsy, orzeszki i ludzie się schodzą, odświętnie ubrani. Wiecie, jeszcze chwilę temu byli w kostiumach kąpielowych, zupełnie mokrzy, a teraz już szybko, szybko. Syn właściciela uroczyście schodzi z salonów do ludu i otwiera te koktajle dyrektorskie, tak, jako dyrektor. Pozdrawia wszystkich po niemiecku, bo on jest Niemcem i właśnie hotel jest dedykowany Niemcom, co mi się ostatnio bardzo nie podobało, bo byli tam również Anglicy, Hiszpanie, Holendrzy, A on nawet nie próbował po hiszpańsku czy po angielsku, co byłoby oczywiste, ponieważ jesteśmy w Hiszpanii, a angielski jest ogólnie przyjętym językiem używanym między nacjami różnymi, kiedy nie zna się swoich macierzystych języków. Przywitał po prostu ludzi po niemiecku, podziękował, że tutaj są, no i zaczęli pić. Ludzie mu się tam skarżyli, co komu się nie podoba, to właśnie to jest okazja, żeby z dyrektorem porozmawiać, tak, z synem właściciela. A ja jestem od tego, żeby chodzić w koło i pytać ludzi, czy chcą drinka, żeby im podać, no bo wiadomo, wielu ludzi nie chodzi, więc żeby tam nie musieli z tymi wózkami się przepychać wokół zastawionego stołu, to chodzimy do nich z, z tacami, z przystawkami i pytamy, czy czegoś sobie życzą. I właśnie w takim momencie zaczęłam rozmowę z tą panią. Kobieta, może niewiele po pięćdziesiątce, ładna, elegancka, zadbana. Zawsze oboje z mężem byli dla mnie bardzo mili, coś tam zagadywali. Wiedziałam, że nie są Hiszpanami, a starali się chociaż tam półsłówkami coś mówić po hiszpańsku, proszę, dziękuję. I zeszliśmy jakoś na narodowości, był small talk o krajach, o nacjach i ona zażartowała, że jest też trochę Włoszką, na co jej mąż powiedział, no ale dopiero od czterech lat wie o tym. I zaczęła mi opowiadać historię, jak to cztery pięć lat temu znalazła gdzieś w papierach, się doszukała, że jej rodzice mają takie grupy krwi, że ona nie może być ich dzieckiem, bo ma inną. To znaczy jej ojciec już nie żył wtedy, ale wynikało z dokumentów, że nie mogła być dzieckiem swojego taty. I moja pani francuska przycisnęła swoją wiekową mamę, już prawie dziewięćdziesięcioletnią wtedy, i dowiedziała się, że jest właśnie owocem przygody z Włochem. <laughs> A jest najmłodszą córką, najpóźniejszą. Jest trzecią siostrą. I ta jej mama całe życie była z ich tatą, z jednym mężem. To znaczy, że mieli dwie córki i tam później, nie pamiętam już teraz, dziesięć albo trzynaście lat po tej drugiej córce urodziło im się trzecie dziecko. I ona zawsze czuła się trochę inna. Widziała, że jest zupełnie inna. Jej siostry mają blond włosy, zawsze się spieką na raka, jak się opalają. Ona ma ciemne włosy, co prawda jasne, błękitne oczy, ale ciemne włosy, ciemną karnację, zawsze się opala szybko na brązowo. I takie rzeczy, wiecie, stereotypowe. Ona mówi, że bardzo dużo je, a szczupła dosyć kobieta, ale mówi, że jakby ma taką kulturę jedzenia. Uwielbia celebrować, jeść po nocach, że uwielbia oliwki, że sadziła sobie jako dziecko w pokoju, w środku drzewka oliwnej i że wszyscy jej mówili: wariatka, co ty robisz? I wiecie, to brzmi naiwnie, bo ona mi mówiła o cechach, które stereotypowo przypisujemy typowym Włochom, tak? I wydaje się, że te rzeczy pochodzą z tradycji, że skoro jesteś od małego uczony, że je się kolację całą rodziną, zbierają się trzy domy, bo mieszkają dom przy domu, rodzice, dziadkowie, siostry, brata, kuzyna, konia, szwagier i wszyscy razem siadacie do wielkiej kolacji o godzinie dwudziestej drugiej i jecie i pijecie czerwone wino do północy, no to później jesteś wychowany w tym duchu i potem nawet jak wyjeżdżasz z kraju, czy jak tworzysz rodzinę mieszaną, bierzesz ślub z kimś innej narodowości, to i tak w tym swoim domu forsujesz te tradycje, które wyniosłeś z domu rodzinnego. Ale jeżeli nie wiesz, <laughs> że jesteś Włochem, mieszkasz we Francji całe życie ze swoją francuską matką, francuskim ojcem i dwiema francuskimi siostrami, no to aż się nie chce wierzyć, że ona tak wielce jako dziecko lubiła drzewka oliwne. <laughs> Poza tym zawsze była takim typem sportowym, a te jej siostry takie troszkę grubiutkie, raczej takie ospałe, no generalnie nie pasowała do rodziny. Mówi, że jej tata nigdy nie dał jej tego odczuć, nie wie, czy on wiedział, mógł wiedzieć, mógł się domyślać, albo mogło być wszystko jasne między małżonkami i po prostu wiedział, ale mówi, że ona nie pamięta, żeby dał jej odczuć, że ona jest inna, że nie jest jego. Okazywał jej całą miłość, którą mógł. Zmarł, kiedy ona miała pięć lat, czyli ona swojego tatę niebiologicznego znała tylko przez pięć lat i przez kolejnych, nie wiem, czterdzieści, pięćdziesiąt nie wiedziała, że to wcale nie był jej tata. I bardzo, bardzo ubolewa nad tym, że mama nigdy jej niczego nie powiedziała, bo miałaby szansę odnaleźć biologicznego ojca, spędzić czas ze swoją rodziną, zdobyć wiele innych doświadczeń, które jej odebrano. Te cztery lata temu, kiedy moja pani francuska dowiedziała się, <laughs> że jej tata nie był jej tatą, próbowała wyciągnąć jakiekolwiek informacje od swojej mamy. Ta podała jej nazwisko i adres. Adres we Włoszech, w Bari. Adres, gdzie mieszkał ten mężczyzna, który tych dziesiąt lat temu odwiedził Francję i poznał jej mamę. I moja pani francuska zaczęła go szukać. Niestety okazało się, że jej ojciec już nie żył, więc kolejny cios, tak, bo straciła go jakby podwójnie. Miała nadzieję, że się spotkają, a jednak nie. Dotarła jednak do jego rodziny. Dowiedziała się, że nigdy się nie ożenił, nigdy nie miał dzieci, a bardzo chciał. Podobno mówił o dzieciach, że chciałby mieć potomstwo, więc mógłby się bardzo, bardzo cieszyć, jeżeli kilkanaście lat wcześniej dowiedziałby się, że ma córę we Francji. Ale udało jej się pojechać do Bari, spotkać z rodziną, poznać swoje kuzynostwo. Mówi, że jest bardzo zauroczona swoimi kuzynkami, że one są takie piękne, że nie może się na nie napatrzeć. Ciemne, czarnowłose dziewczyny z błękitnymi oczami, tak jak jej oczy. I mówi, że oglądała zdjęcia i to już któraś tam generacja musi mieć te błękitne oczy, bo, bo dużo zdjęć Tata jej taty, jego tata, tam z dziada, pradziada, te oczy zawsze są niebieskie. Nie wiem, jak ona to <laughs> widziała na czarno-białych zdjęciach sprzed wielu dekad, ale tak mi powiedziała. I niestety teraz już ma problemy z chodzeniem, wtedy jeszcze była mobilna, a teraz już jest przykuta do wózka, więc planowanie drugiego wyjazdu, drugiej wizyty w Bari trochę się skomplikowało, ale utrzymuje kontakt z tą rodziną i bardzo by chciała odwiedzić ich ponownie. I to jest okropne, że całe życie czuła się jakaś taka nieswoja, nie na swoim miejscu, nie tam, gdzie powinna być i po latach, po latach dowiaduje się, że gdzieś tam jeszcze ma korzenie, bardzo, bardzo daleko. Ma wielki żal do swojej mamy, próbuje od niej wyciągnąć cokolwiek, no rozmawiają, bo rozmawiają, uznała, że mama już jest bardzo stara, <laughs> tak powiedziała, więc nie ma co się obrażać i tak dalej, ale ma do niej wciąż wielki żal, stara się z niej czasami coś wyciągnąć, ale mama twierdzi, że nic nie pamięta. Skoro podała córce nazwisko i adres, jak może nie pamiętać okoliczności, w jakich poznała się z ojcem swojej córki? A mogłaby to być piękna, romantyczna opowieść, prawda? Ludzie w hotelu opowiadają mi przeróżne rzeczy, w przeróżnych językach. Jest jedna kobieta, z którą rozmawiam równocześnie po hiszpańsku, angielsku i niemiecku. Naprawdę, w jednym zdaniu ona jest w stanie zaprezentować wszystkie te trzy języki. Pani po czterdziestce i na przykład nie utrzymuje kontaktów ze swoimi rodzicami. Przestali się z nią kontaktować, kiedy zaczęła mieć problemy z chodzeniem. Przerosło ich to, przestraszyli się, nie wiedzieli, jak ją traktować. Odkąd ona sobie chodzi z balkonikiem, to mówi, że nie ma już rodziców. Teraz jest tutaj na Teneryfie z Hiszpanem, mieszka z Hiszpanem, kupiła dwa domy, więc tak się zastanawiam, czy on po prostu chce ją wyrolować, <laughs> bo jeden dom ona chce wynająć, przesłała mi zdjęcia, lokalizację, ofertę, tak dalej, już tam gadałyśmy, czy może ja tam zamieszkam, a drugi dom jest dla nich. Ona teraz za kilka dni wraca do Niemiec, tylko na jakiś czas, tam na sześć tygodni, no ale zawsze coś. Ja pytam, no ale co, co z tym drugim domem? Mi novio, mein Freund, teraz tam będzie mieszkał ten jej Hiszpan. I tak sobie pomyślałam, że kurczę, może ten dziad jeden chce wykorzystać biedną Niemkę, poleciał na kasę, bo naprawdę przeurocza kobieta, no taka ekscentryczna, naprawdę dziwna, ale bardzo miła. <laughs> Miałam też inną panią, Hiszpankę z Santa Cruz de Tenerife, czyli ona mieszka na stałe na północy wyspy, ale raz w roku przyjeżdża tutaj na wakacje, na południe. Ma też różne problemy zdrowotne, ma bardzo opuchnięte nogi, ma problemy z poruszaniem się, ma problem ze wzrokiem, ma bardzo wyraźnego zeza, ma problem z mówieniem, bo ma też niepoprawnie zbudowaną szczękę. I ona uwielbiała ze mną grać we wszystko, co możliwe i gdzie można wygrać kupon na drinka. O ile w pierwszym tygodniu, w tym czasie zawsze się nudziłam, bo siedziałam sama z tymi rzutkami albo z tym siulbakiem i nikt nie chciał grać, o tyle kiedy ona przyjechała do hotelu, zawsze była gotowa, na ścianie, na rozpisce sobie sprawdziła, w co dzisiaj gramy i <laughs> zawsze stała, już czekała, zanim ja przyszłam, żeby zagrać. I zwykle grała sama. Dawała mi kupon na drinka i szczęśliwa odchodziła. No i tak też sobie czasem gadałyśmy. Już się zbierała do wyjazdu, już czekała przed bramą na taksówkę, pożegnałyśmy się, wymieniłyśmy się numerami telefonu. Ja wierzę, że ją kiedyś jeszcze spotkam. Chciałabym się gdzieś tam na północy z nią na kawę umówić. Wydaje się, że to bardzo samotna kobieta. Kiedy raz podeszłam do, były dwie czy trzy panie i powiedziałam do nich senioras, ona mi zwróciła uwagę, że a, kto jest seniora, ten jest seniora. A ja, perdona, seniorita, o, ahora mejor. Zatem jest panną, mieszka sama, nie ma dzieci i kiedy przyjeżdża raz do roku tutaj na południe, widzi ciągle tych samych ludzi, bo tu tak jest, że niektórzy tak okazyjnie przyjeżdżają sobie na wakacje raz w życiu, a niektórzy tu są co roku, w tym samym czasie, regularnie i te osoby już się znają. To jest też tak, że tu jest sezonowość, tak wygląda, że latem jest więcej takich wakacyjnych wypadów, jest więcej Hiszpanów, yy, może się trafić rodzina z dziećmi, a zimą tu przyjeżdżają właśnie Holendrzy, Szwedzi, Norwegowie, którzy co roku przyjeżdżają tu na dwa trzy tygodnie z jakąś na przykład yy, niedołężną babcią, czy niesprawną ruchowo młodszą osobą, która potrzebuje rehabilitacji. Hotel ma bogatą ofertę rehabilitacji, różnych zabiegów. I oprócz tego, że są tu ludzie, którzy mieszkają w okolicy, mają swoje apartamenty albo mieszkają w hotelu, w prywatnym apartamencie wykupionym i chodzą na terapię, chodzą na salę gimnastyczną i biorą udział w aktywnościach, to są też ludzie, którzy mieszkają za granicą, ale regularnie przylatują raz do roku tutaj i mają terapię i, i kiedy zlatują się w tym samym momencie, to już ludzie z różnych stron świata się znają. I ona jest taką osobą, która pomimo, że jest stąd i przyjeżdża raczej w czasie letnim, to też pokrywają się jej turnusy z różnymi innymi osobami, więc tutaj była naprawdę szczęśliwa. Było widać, że, że kwitnie, że lubi być z ludźmi, rozmawiać, grać, pić te drinki. I była bardzo, bardzo nieszczęśliwa, że musi odjeżdżać i było mi tak przykro. I tak samo już któryś raz z rzędu przyjechało tutaj trzech chłopaków z Manchesteru. To znaczy jeden to facet, facet, rosły facet, muskularny, ramiona pokryte tatuażami, rękawy, tak? I dwóch chłopców na wózkach. Jeden szesnastoletni, drugi tam dwa czy trzy lata mniej miał, I ten jeden taki fajny, aktywny, bardzo dużo ze mną rozmawiał. Podobało mi się to, że mogłam sobie z nim pogadać. I to był właśnie okres, kiedy miałam więcej roboty, ponieważ kobieta odpowiedzialna za Polideportivo, za halę sportową, ona wzięła sobie urlop, bo powiedziała mi, że jej chłopak ma przyjechać niedługo na wakacje i że właśnie ostatni raz widzieli się w zeszłym roku, że on ją bardzo zranił i ona go nie chce widzieć, chce go ominąć, więc oficjalnie po prostu jest mało ludzi, teraz nikt nie przychodzi na fizjoterapię i na gimnastykę, więc ona weźmie sobie wakacje. W praktyce ja miałam problem, bo ludzie mi przychodzili, a ja byłam niekompetentna i nie mogłam z nimi zrobić to, co ona robiła. W ogóle musiałam być w dwóch miejscach naraz, bo miałam też animację. Była w ogóle skarga na mnie do dyrektora, że ja nie robię gimnastyki na wózkach, chociaż zawsze byłam gotowa ją robić, ale jeden Brytyjczyk zawsze przyjeżdżał piętnaście minut spóźniony i ja już musiałam za chwilę robić inne rzeczy w ramach animacji i on później naskarżył, że nie było gimnastyki. <laughs> A czemu? A no właśnie, bo Monika uciekła, bo nie chciała się spotkać z mężczyzną, który złamał jej serce. No i już Monika wróciła i pyta, czy widziałam tego jej chłopaka. A ja mówię, że no właśnie pierwsze dni, jak ty wyjechałaś, to ja pamiętałam o tym i obserwowałam ludzi i zastanawiałam się, który to, ale później zupełnie o tym zapomniałam. A ona mnie pyta, no a takiego faceta, co z dwoma chłopcami na wózku był, to pamiętasz? A ja, o, que no, de verdad! Więc ten właśnie muskularny Brytyjczyk to był asystent, on tu przyjechał z tymi chłopcami jako ich asystent i on właśnie jej biednej namieszał w głowie. A Monika jest kobietą po pięćdziesiątce. Tymczasem ten chłopak jest niewiele po trzydziestce i oni się poznali w zeszłym roku, tak samo jak on przyjechał tutaj na dwa tygodnie. No i między nimi już romans się zawiązał pierwszego dnia, no i tak byli ze sobą te dwa tygodnie. On w ogóle jest byłym żołnierzem, już emerytowanym pomimo wieku, ze względu na słuch, problemy ze słuchem i w ogóle okazało się, że był na tej samej wojnie z innym facetem, który tutaj mieszka i przychodzi dzień w dzień na rehabilitację do hotelu. Steve, prześwietny koleś. On ma, nie wiem, siedemdziesiąt parę lat, porusza się na wózku, ledwo mówi, bo ktoś przy nim rzucił granat i nastąpił wybuch bardzo blisko niego i koleś był po prostu cały zniszczony, teraz ma plastikową rurkę, która stanowi część przewodu pokarmowego i ma problemy z jedzeniem i jest taki śmieszny, zawsze zajeżdża od tyłu i robi bu! <laughs> I ja muszę zawsze udawać, że się wystraszyłam i że jestem taka zaskoczona.
<laughs> I zawsze jak przybija mi piątkę, to też próbuje mnie wykiwać i tą rękę przesunąć tak, żebym nie trafiła. I ja już go wyczaiłam i zawsze go od drugiej strony biorę i udaje mi się. I ha, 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 I already know. Bardzo pozytywny człowiek, taki śmieszek. I właśnie byłam w szoku, jak dowiedziałam się, że oni brali udział w tym samym konflikcie zbrojnym w Afganistanie, ci obaj Brytyjczycy, i poznali się tutaj, w tym hotelu w zeszłym roku, od słowa do słowa i okazało się, że gdzieś tam walczyli na jednym froncie. No i ten nasz młody żołnierz ma traumę powojenną, zażywa kokainę, przyleciał tutaj do nas i zaczął swoją relację z Moniką. Było to dla niego bardzo dobre, zdrowe, taka odskocznia, nie brał przez te dwa tygodnie. Umawiali się na kolejną podróż, mieli lecieć razem do Amsterdamu. Jak on wrócił do Anglii, to wciąż byli w kontakcie, brali to na serio, miało coś z tego być, właśnie uznali, że pomału, pomału będą się poznawać, więc zaplanowali kilka dni w Amsterdamie. On na nią naciskał, że ma kupić bilety, że już, już, że, że no dzieje się, lecą. Ona w końcu kupiła te bilety, a ma tutaj córkę, nie jest już ze swoim mężem, wychowuje córkę i jakby to był dla niej priorytet, ale postanowiła, dobra, szaleję, poznamy się, zobaczymy, rodzina rodziną, ale tutaj muszę myśleć też o sobie, o swoim szczęściu. I zdecydowała się na wyjazd. Tymczasem on szukał lokatora do swojego mieszkania, bo opuścił go jeden lokator, szukał kogo innego. No i jako, że taki był w niej zakochany, zapatrzony w nią, to po powrocie do Anglii z Teneryfy wszystkim wkoło opowiadał o niej, wszyscy jego znajomi wiedzieli, że jest Monika, że są razem. No i jedna jego znajoma, która się w nim tam skrycie podkochiwała, załapała okazję, jak usłyszała, że, że on tam kogoś tam ma, ale właśnie chce wynająć mieszkanie, no to ona powiedziała, że ona tam idzie i będzie z nim e, współdzieliła to mieszkanie, będzie jego współlokatorką, będzie dzieliła z nim koszty. No i tak się to skończyło, że zaszła z nim w ciążę. Więc Monika miała już bilety do Amsterdamu kupione, a on jej powiedział, że tak się sprawy mają, że nigdzie nie lecą, a w dodatku wrócił do kokainy. Summa summarum, koleś ma dziecko w drodze z kobietą, z którą nie chce być, już się rozstali, ale w międzyczasie napisała do niego kilkunastoletnia dziewczynka, odnalazła go, mówiąc mu, że jest jego córką, bo okazało się, że właśnie za młodu porzucił dziewczynę w ciąży, więc teraz już ma <laughs> wyrośniętą córę i drugie dziecko w drodze, więc powiedział, że absolutnie chce uczestniczyć w wychowaniu tego dziecka, chociaż nie chce być z tą, z tą kobietą, to chce być częścią świata tego dziecka, nie chce drugi raz zmarnować tego momentu, tak jak stało się z jego pierwszym dzieckiem. No a czemu nasza fitness woman Monika jest tak naiwna i w ogóle od razu wpadła, zakręciła się, zakochała się w jakimś młokosie i później nie mogła się pozbierać? Bo ciąży na niej trauma. Jeśli tylko pojawi się ktoś W zasięgu jej wzroku, jeżeli ktokolwiek zwróci na nią uwagę, to ona już jest cała jego, jest przeszczęśliwa, że w końcu się nią ktoś zainteresował, bo ma spaczone poczucie wartości, spaczone postrzeganie świata, nie miała nigdy stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa. Jako dziecko była molestowana przez swojego ojca, biologicznego ojca, który co prawda, tak mi powiedziała, <laughs> nigdy, nigdy jej nie zgwałcił, ale na przykład przychodził do niej po nocach i masturbował się w jej pokoju, kiedy ona spała, dotykał jej. <laughs> Wyobraźcie sobie, że znam kobietę kilka dni i mi opowiadała tutaj historię swojego życia. Tutaj w tematykę odcinka wpasowywałaby się jeszcze historia o morderstwie, którą opowiedziała mi współpracowniczka Aitana. Jej rodzice zostali zamordowani na jej oczach, ale o tym już mówiłam, więc nie będę się powtarzać. Możecie wrócić do odcinka czwartego Głosowych na WhatsAppie. Jeszcze jedna szybka historia. Jest taka para, para w średnim wieku. Myślałam, że są Niemcami, bo słyszałam niemiecki, ale też często mówią po angielsku, też próbują po hiszpańsku, więc nie byłam pewna. Jak im powiedziałam, że myślałam, że są Niemcami, to się obrazili, oburzyli, <laughs> zaczęli krzyczeć. I ja mówię, że ja tak samo reaguję, jak ludzie pytają, czy jestem z Rosji. <laughs> Śmiali się i doskonale rozumieli problem. Ona jest z Holandii, a on z Belgii. No i powiedzieli mi, że mieszkają tutaj, wynajmują prywatny apartament w tym hotelu, więc są tutaj cały czas, przychodzą sobie na różne aktywności. Mieszkają tu dopiero osiem miesięcy. Poznali się dwa lata temu tutaj, na Teneryfie, podczas gdy on spędzał tu tylko trzy dni. <laughs> Spędzili te trzy dni razem. Potem każdy pojechał w swoją stronę. Ona mieszkała w Holandii, on w Belgii. Pozostawali w kontakcie internetowym, rozmawiali przez WhatsApp. Ona była wtedy mężatką, <laughs> ale wymownie pokazała mi dłoń <laughs> z pustym palcem. I teraz już drugi rok są razem. Mają przyszykowane inne mieszkanie, tam dwie ulice dalej, w którym już zostaną na zawsze, <laughs> jak to powiedzieli. On się porusza na wózku, ona zaczęła go tam macać po nogach i mówi, że nic mięśni nie było, teraz jest lepiej i lepiej, bo ten klimat naprawdę służy. I zaczynają mu się te nogi wzmacniać i, i wierzą, że, że on znowu będzie chodził. Więc para na pewno grubo po pięćdziesiątce i zobaczcie, znaleźli swoje szczęście, znaleźli drugą młodość, znaleźli miłość gdzieś na końcu świata i teraz sobie żyją w raju na ziemi, na Teneryfie razem. I Monique jest osobą, która aktywnie śledzi mojego fanpage'a poświęconego temu podcastowi i domaga się tłumaczeń, <laughs> przynajmniej na angielski. Zatem jeżeli chcecie oglądać zdjęcia korespondujące z treścią podcastu, to zapraszam na Facebooka Głosowe na WhatsAppie. I do usłyszenia w następnym odcinku. Na razie!
Głosowe na WhatsAppie.